Co za piękny dzień, żeby go spędzić z idiotkami. Czas taki, wiecie, poświąteczny, gdzieniegdzie śnieg, migoczące światełka na choince, bombki, prezenty, bigos, bigos, czyli miłość, miłość wszędzie. Witam się z wami bardzo serdecznie, idiotki damskie i męskie. Witam idiotki w każdym wieku, każdej płci i orientacji. Dziś będzie odcinek kolorowy. Po 50 odcinkach tego podcastu przyszedł czas na taki odcinek poświęcony tylko miłościom jednopłciowym. I wszyscy wiemy i zgadzamy się z regulaminem idiotkowym, że każdy może sobie idiotkować jak chce i z kim chce i że bycie idiotką nie ma ani płci, ani wieku, ani orientacji, ani narodowości. No wszyscy ci, którzy mają uczucia, pierwotne ludzkie instynkty i taką wrażliwość, która czyni nas ludźmi, zakochujemy się. I to jest piękne. Wszyscy chcą kochać, jak to śpiewała Maryla Rodowicz, królowa. I wszyscy i wszystkie, niezależnie od tego, kogo kochamy, mierzymy się z podobnymi miłosnymi problemami, no bo zakochać się bez wzajemności, no to jest przecież ludzka rzecz. Tak jak zakochać się w wyobrażeniu jakiejś osoby, w romantycznej wizji wspólnej przyszłości, albo się zakochać niespodziewanie. I o miłości niespodziewanej będzie dziś, o miłości, która może nas zaskoczyć, no bo nie jest tym, co dotychczas czuliśmy. I z przyjemnością chciałabym Wam powiedzieć, że odcinek powstaje w partnerstwie z platformą player.pl, na której możecie sobie teraz oglądać drugi sezon serialu Kontrola. To jest w ogóle mega ciekawy przypadek serialu, bo pierwszy sezon został opublikowany na YouTubie, no bo to był pilot tak naprawdę serii zrealizowany przez taką studentkę warszawskiej szkoły filmowej Nataszę. I bardzo to było fajne i takie lekkie i krótkie i przede wszystkim takie nowe. I ludzie to zaczęli oglądać, nam sobie przesyłać dalej i taką drogą pantoflową trochę się ten serial, wiecie, rozprzestrzenił. Ogromną w ogóle popularność ten serial zdobył. I w nim zagrali chyba wszyscy znajomi samej autorki. I pamiętam, że sama oglądałam odcinek po odcinku, jak urodziłam Helenę i tylko siedziałam w fotelu i karmiłam. I bardzo mi się podobało, bo to były krótkie YouTube'owe odcinki. I teraz, słuchajcie, powstał drugi sezon, gdzie jest jeszcze więcej idiotkowania i bumerangowania i niezdecydowania. No, tam dzieje się sporo i mają rozmach. No, ale nie chcę wam mówić za dużo, żeby nie spoilować. Bardzo fajnie w ogóle, że za drugą serię odpowiadają te same osoby. No i że Player zaufał młodej ekipie i dał im tak rozwinąć skrzydła, wiecie, profesjonalnie. No i znowu ta ekipa zrobiła coś świeżego i nie jest to, wiecie, serial kurwa, rancho, <laughs> tylko fajny, serio poziom produkcji. Skoczył o 1 000 000% jeszcze wyżej. No i kurde, no pięknie on jest nakręcony, lekki, kilkanaście minut sobie trwa odcinek, więc można sobie nawet w kolejce na pocztę obejrzeć. Albo jak wam się będą pierogi podgrzewać. No ale dobra, piosenka. Dziś przed nami bardzo fajna gitarkowa, tak sobie przyjemnie plumka czasem w kawiarni jak jestem. I sobie zszazamowałam i oto teraz ją znam. Girl in Red się nazywa piosenkarka, a piosenka Chcę być twoją dziewczyną. Uwaga, recytuję.
O, Hanna, chcę czuć cię blisko. O, Hanna, chodź, połóż się z moimi kośćmi. O, Hanna, nie odwracaj wzroku. Hanna, po prostu spójrz na mnie tak samo. Nie chcę być twoją przyjaciółką. Chcę pocałować twoje usta. Chcę cię całować, aż stracę dech w piersiach. Nie chcę być twoją przyjaciółką. Chcę pocałować twoje usta. Chcę cię całować, aż stracę dech w piersiach. O, Hanna, powiedz mi coś miłego. Jak kwiaty lub błękitne nieba. O, Hanna, odprowadzę cię do domu. Mimo że moje usta staną się sine i będzie mi zimno. Nie chcę być twoją przyjaciółką. Chcę pocałować twoje usta. Chcę cię całować, aż stracę dech w piersiach. Nie chcę być twoją przyjaciółką. Chcę pocałować twoje usta. Chcę cię całować, aż stracę dech w piersiach. Piosenka super, dajcie sobie ją dzisiaj na głośniki. No a serial Kontrola jest właśnie o tym, o czym dzisiaj będzie mowa. No. Sama historia jest o tam dwóch dziewczynach, które łączy przeszłość, tak to nazwijmy, bo kiedyś tam ze sobą były. I nagle wpadają na siebie, słuchajcie, na kontroli bezpieczeństwa na lotnisku, bo tam jedna z nich pracuje. No generalnie niemiła sytuacja, o ile nie jedziecie na przykład po odbiór Oscarów i nie jesteście ubrani jak jakieś celebrity, albo wysiadacie z białego Volvo XC90 ze złotymi alufelgami. <laughs> Chociaż słuchajcie, ja nie wiem, co to są alufelgi, ale tak się mówi. Czy tam kołpakami, whatever, nie wiem. No ale one na siebie wpadają, te swoje ex, i patrzymy na to, jak wygląda ich miłość. Świetnie jest to napisane, świetnie to jest zagrane. No cholernie dobry serial. No maksa gratuluję, polecam, bo już drugi sezon też wciąga. No ale przede wszystkim ta historia jest tak uniwersalna, że polecam każdemu. I wiecie, jak w serialu, bo tam też jest wątek takiego odkrywania siebie, bywa tak, no że wydaje nam się, że przez całe nasze życie, nie? Że no nie ma szans, że nam się podobają po prostu kobiety. Tylko faceci, tak? Albo tylko kobiety. I w ogóle nie dopuszczamy do siebie tej myśli, że oto kiedyś możemy zakochać się w osobie w tej samej płci. No i po prostu myślimy, że dobrze znamy tego swojego <laughs> amora. Wiecie, to strzela tymi strzałami naszymi. Tego amora. Czasem co prawda po śmietnikach strzela, a nie w dobrym kierunku. No ale wiecie, no myślimy, że dobrze go znamy. Możemy pół życia przeżyć w związkach hetero. Możemy nawet wyjść za mąż. A jakiś spóźniony amor, pijany, potrafi wystrzelić ze swojego łuku w zupełnie nowym dla nas kierunku. I zdarza się, wcale nie tak rzadko, no, że z tych osób zadeklarowanych jako hetero później amor robi szczęśliwe osoby w związkach jednopłciowych. Ale jak do tego dochodzi? No słuchajcie, życie! Pewnie czasem jest tak, że jako że seksualność człowieka jest opisywana przez naukowców jako płynna i zmienna, no to czasem po prostu podczas swojego życia się zmieniamy. I zmieniają się nasze potrzeby, nasze oczekiwania, miejsce w swojej głowie, jakie zajmuje miłość. I zdarza się, że odkrywamy sobie jakąś nową prawdę o sobie. I zaczynamy poszukiwać w swoim życiu Nowości. I to jest dopiero nieodkryty ląd, kiedy, wiecie, po wielu latach w związku z mężczyzną idiotka zaczyna czuć, że ciągnie ją w inną stronę. Albo ciągnie, albo po prostu strzela ją ten amor. No i tak się stało w przypadku mojej koleżanki Sylwii, którą część z nas może kojarzyć z Instagrama Lesbi Together. Dziewczyny w sensie Sylwia i Kacha mają też świetną grupę dla lesbijek i dziewczyn bi na Facebooku i ona się nazywa Les Drama Be Together. Mogę wam chyba podlinkować w opisie. I to jest na maksa przytulne miejsce. No takie fajne, ciepłe, bezpieczne, z fajnym wsparciem, kulturą. No ja bardzo polecam. Też tam jestem. No i Sylwia, jak mi opowiadała, no całe życie była z chłopakami. Była nawet narzeczoną. Ale kiedy doszło do zaręczyn, które były zwieńczeniem wspinaczki na jakąś górę i ona podczas tej wspinaczki na górę Nosal już czuła, co się szykuje i już gdzieś tam w duszy ją zmroziło. I myślała o tym, nie, nie, nie. Ale powiedziała tak. No. Jednocześnie wiedziała, że to kolejny krok życia w związku zgodnym i szczęśliwym, jaki miała, ale poczuła, że coś, jakaś struna w niej się poruszyła i zamiast oblać się takim, wiecie, szczęśliwym rumieńcem, no to oblał ją taki delikatny lęk. I nie wiedziała, skąd się wziął. I jednocześnie się cieszyła, że coś się w życiu zmieniło. Widziała, że jej narzeczony jest szczęśliwy, że przyjęła te oświadczyny, no ale jednocześnie czuła jakoś tak podświadomie, że do tego ślubu nie dojdzie. Miała po prostu takie przeczucie. A tydzień wcześniej, tak się słuchajcie, cofniemy retrospekcją, pojechała na obóz językowy do pracy. Jako taki koordynator. I był to obóz językowy dla dorosłych pod Warszawą, w Mościbrodach. I taki połączony z taką luźną nauką życiowych zwrotów, zamawianiem jedzenia w restauracji, taki oparty na konwersatoriach, powiedzmy, żeby szkolić język. I tam, już wiem z perspektywy Kaśki, jej obecnej dziewczyny, od pierwszych chwil była na celowniku. Jak Kaśka mówi, że tu wchodzi ryba, najpierw z autokaru, najpierw widzę nos, a za nim takiego małego człowieka. I to była ryba. W takim swetrze i w takiej różowej bluzce z falbaną jakąś dziwną. I była taka hetero, hetero, <laughs> że wiecie, Kaśka się w niej po prostu zauroczyła od pierwszego wejrzenia. Ale ona była od lat zadeklarowaną lesbijką, no więc nie miała w ogóle żadnej zagwozdki związanej z tym swoim uczuciem. No ale miała dziewczynę. I ta strzała Amora wymierzona w nią i w rybę wcale nie była taką łatwą sprawą przecież. No. To było jak grom uczucie. I słuchajcie, teraz zacytuję to, co mi dziewczyny napisały. No my rzeczywiście trochę na zgliszczach budowałyśmy ten nasz związek. Powiedziała mi właśnie Sylwia, jak się z nią skontaktowałam, jak to właśnie po kolei było. No i start nie był łatwy, mimo że doszło między nimi do pocałunku. I Sylwia czuła, że motyle w brzuchu zaczęły fruwać. No miała przecież też poczucie winy. Obie miały. No i Sylwia mówi, że ona już wcześniej, zanim jeszcze miała chłopaka, miała taką jedną przygodę z dziewczyną, no i poczuła coś, co wiele z was, idiotek i idiotków, na pewno też czuło. Takie wahanie, rozdarcie. Czy iść za tym, co proste, czyli trzymać się jednak bycia z facetami, No, czy iść odważnie z tym swoim uczuciem i spróbować bycia z kobietą? Ale to chyba nie był taki moment jej życia, w którym poczuła się gotowa i wtedy postanowiła jednak zostać przy facetach. Może to nie był odpowiedni, właśnie taki życiowy odpowiedni moment, taka chwila, a może to była jeszcze taka brak tej wewnętrznej gotowości, poznanie siebie, albo poznanie tej osoby, tej, dla której możemy ogłosić swoją miłość całemu światu, wynajmując billboard na Nowym Świecie na przykład. No ale ten amor, który celnie tego dnia, myślę, strzelał tymi strzałami, może miał też wyczucie momentu. Albo po prostu to mózg, no, który zakodował, że tak, że to jest ta osoba. No i uruchomił w mózgu Sylwii zakochanie. I stało się. Doszło do pocałunku. I długiej nocy pełnej rozmów. Sylwia mówiła, że ma chłopaka, że to nie takie proste. No a Kacha, że ona też ma dziewczynę i że to też jest skomplikowane. I Kacha miesiąc wcześniej ze swoją ówczesną dziewczyną mieszkanie kupiła na kredyt. Jednocześnie sytuacja piękna, ale też tragiczna przecież w swoim pokomplikowaniu. Nowa miłość się zrodziła przecież jeszcze w starym wątku ich życia, no ale no, tego niesamowitego zbiegu okoliczności, nieplanowanego poznania, nieposzukiwania uczucia przede wszystkim. Sylwia się zakochała w dziewczynie. I już wtedy wiedziała, że to jest ta osoba i że nie może zostać przy swoim chłopaku. No ale tydzień później przyjęła te zaręczyny. Czemu? Mogą wam odpowiedzieć inne idiotki, które przyjęły zaręczyny mimo nerwów w duchu i syren grających w głowie. Nie marsz weselny, a jakąś piosenkę Panic at the Disco. To nieśmieszny żart był, sorry. Może to wytnę. Po miesiącu zaręczyny zostały zerwane. I wiecie, ta historia miała początek i koniec. To były przecież narodziny Sylwii jako lesbijki. No a Sylwia hetero, zakochana w narzeczonym, taka, którą no, znali rodzice i znajomi, czekający być może na wnuka. Ci rodzice, nieznajomi. No ona się zmieniła. To nie było łatwe. I tak czasem w idiotkowym świecie bywa, no bo jeden szczęśliwy związek, zakochanie, które nas wybija w kosmos, no czasem powoduje, że ktoś inny cierpi. No i bardzo trudno było się Sylwii z tym uczuciem, tak wiecie, odnaleźć i od razu, gdy wróciła do domu, przyznała się swojemu narzeczonemu, co się wydarzyło. I to nie była łatwa rozmowa. I narzeczony chciał jeszcze walczyć, ale no Sylwia wiedziała, że to po prostu za silne uczucie, że to jest właśnie to, może nie da rady tego uczucia do Kaśki w sobie zmienić. Więc z jednej strony wybuch niespodziewanej miłości, a z drugiej strony był przecież chłopak, który co prawda czuł, że coś jest nie tak, no i pod skórą wiedział, że nie może przecież walczyć z tym nowym uczuciem Sylwii. No i to potworne uczucie, że coś tracimy, że ta druga osoba przeszła przemianę i nie jest już tym, kogo znaliśmy. Bardzo smutna rzecz. I rozstali się w przyjaźni, ale przed Sylwią stało kolejne wyzwanie. Wiecie, to nie była jedyna osoba, którą należało poinformować o zerwaniu zaręczyn. Sylwię czekał coming out przed rodzicami. Nie tylko jako lesbijka, ale lesbijka z partnerką. No i zapytałam dziewczynę, jak to się odbyło.
No i o ile wiecie, rodzina Kaśki była od zawsze poinformowana o jej życiu i w 100% ją akceptowała, no to Sylwia musiała zrobić dużą rzecz i z tatą musiała zerwać kontakt, ale jej mama z ojczymem okazali się na tyle wspierający, no, że teraz częściej dzwonią na plotki do Kaśki niż do samej Sylwii. No ale na szczęście rodzice obu dziewczyn mają gdzieś, kogo kochają ich córki, o ile to jest miłość szczęśliwa i bezpieczna, w której się czują po prostu dobrze. Ale czy ta historia mogłaby się wydarzyć, gdyby Sylwia nie poznała konkretnie Kaśki? Jak no, sama mówi, że nie miała nigdy żadnych takich myśli o dziewczynach. Nie fantazjowała jakoś o nich, nie szukała nigdy dziewczyny, ale po prostu poznała ją, wiecie, Kaśkę. Tę osobę, w której pokochała poczucie humoru, pewność siebie i to coś, wiecie, takie no co? To właśnie to, co nas potrafi czasem doprowadzić do szaleństwa. Czyjaś chemia skóry, czyjaś energia, śmiech, albo tak jak na przykład u mojej innej koleżanki, uroczo krzywy ząbek. No bo to on sprawił, że zakochała się w swojej dziewczynie. Miłość jest niesamowita, bo możemy ją znaleźć w ogóle w tak dziwnych miejscach. I nie mówię tu o obozach językowych. Wiecie, o czym mówię? O tym, że o zakochaniu niekoniecznie musi stanowić czyjaś płeć, tylko to coś. Czyjaś barwa głosu, czyjś uśmiech, ta energia, która nas w czymś porusza. I to niesamowite, jak działa ludzki mózg i jak nas potrafi w kimś zauroczyć. I miłość możemy znaleźć wszędzie, no, nawet czasem wtedy, kiedy się jej w ogóle nie spodziewamy. I to jest coś, co nas wszystkich łączy. Że nie wybieramy tego, w kim się zakochujemy. To w ogóle nie zależy od nas. Bo gdyby zależało, to ten podcast by w ogóle nie istniał. No bo kto by się zakochać chciał w jakimś klauniarzu, co nam obiecuje złote góry, a później spierdala. Albo kto by się zakochał w człowieku, który nie zmienia skarpetek codziennie. Albo w wilku świrku, no. A w krokodylicy? No nikt, no. To się po prostu dzieje i tyle. Na polskim kiedyś był taki motyw literacki człowiek Boże igrzysko. <laughs> Że Jezu, dlaczego w ogóle mi się to teraz przypomniało? Czy wy rozumiecie, jak działa mój mózg? Człowiek Boże igrzysko. Że ludzie to są takie szachy, na szachownicy, no i że wszystko tam w rękach boskich. No, ja daleko jestem od tego stwierdzenia. To Potocki tak pisał. Ale ja bym bardziej powiedziała, że wszystko to jest wielki cyrk i życie to jakaś symulacja. Ale w jednym musimy się zgodzić. No. Nie wybieramy, w kim się zakochujemy. Gdybyśmy wybierali, typy wychowywane przez wilki wyginęłyby po prostu z braku partnerek do rozmnażania. Ale jeszcze inna historia o podobnym twiście znalazła się nam w mojej skrzynce mailowej całkiem niedawno. I miłość nadeszła niesłychanie, faktycznie zaskakująco. Nie wiem, czy kiedykolwiek jeszcze ktoś poznał chłopaka na śmietniku, ale jeżeli tak, to możecie sobie przybić piątkę z naszym przyjacielem idiotkiem. Bardzo jest to śmieszna historia, słuchajcie uważnie. Czytam. Droga przyjaciółko idiotko, nigdy bym się nie spodziewał, że napiszę do ciebie list, a już wcale, że będzie to list o tym, że zakochałam się w chłopaku na śmietniku. Wiem, to brzmi jak w bajce Andersena, ale poczekaj, najpierw narysuję tło, żeby było wiadomo, dlaczego to było dla mnie tak zaskakujące.
A bo ja nigdy nie lubiłem chłopaków. Wiesz, teraz to dla mnie logiczne, bo miałem same koleżanki już od przedszkola. Moi rodzice chyba coś podejrzewali, bo nigdy nie pytali mnie, czy na przykład wysyłam komuś walentynkę, albo czy podoba mi się jakaś dziewczyna. Nawet babcia nie pytała. Jak miałem 13 lat, to jeden z kolegów, a nie miałem ich wielu, opowiadał mi o stronce. Pewnie już się domyślasz jakiej. Obejrzeliśmy kilka pornosów na wyjeździe szkolnym, na zielonej szkole, no i to był chyba mój pierwszy kontakt z porno. I wtedy, no co, podobało mi się. Chyba buzowały we mnie hormony, ale podobało mi się, że to było coś zakazanego, zwłaszcza, że to była szkolna wycieczka. Ale dopiero jako dorosły skojarzyłem fakty. Ja nie oglądałem tego filmu z zaciekawieniem fizycznością kobiet. Patrzyłem tylko na mężczyzn. Nie myślałem w ogóle o tej scenie, tylko o tym, jakby wyglądał seks dwóch facetów. Nie umiałem sobie tego wyobrazić i uwierz mi, jeszcze kolejne 10 lat było to dla mnie nie do pomyślenia. Kolejne lata mijały mi w otoczeniu koleżanek. Miałem ich sporo, ale żadna z nich nie była dla mnie obiektem zainteresowania. Nie wiem, czy zrozumiesz, ale trochę czułem, że nikt mnie nie interesuje. Zacząłem się oczywiście zastanawiać, czy nie jestem aseksualny, bo wszyscy chcieli z kimś być, a ja byłem tym samotnym Grześkiem, który jest super partnerem na wesela, ale nic więcej. Minęła studniówka, pierwszy rok studiów, mieszkanie z trzema koleżankami i teraz przechodzimy do głównego powodu mojego maila. Zakochałem się niespodziewanie. Jest taka grupa Śmieciarka Jedzie, gdzie można ustrzelić naprawdę fajne okazje na używane meble, których już ktoś nie chce. Dużo czasu na niej spędzałem, bo szukaliśmy stolika do kuchni i nagle patrzę, jest idealny. Zabrałem ze sobą tylko telefon i pojechałem pod wskazany adres. Patrzę, a już tam stoi chłopak i robi zdjęcie naszemu stolikowi. No bo oczywiście nie dałbym mu z nim odejść, bo to już się na niego nakręciliśmy i to był nasz stolik. Wysoki, ładnie ubrany chłopak w okularach. Pytam go, czemu patrzysz na mój stolik? A on się mnie pyta, w sensie pan go wyrzucił? A to przepraszam, bo ja z grupy. I tak od słowa do słowa postanowiłem, że będę udawał, że to ja go wyrzuciłem, bo faktycznie wtedy stolik byłby mój. Ale zagadaliśmy się i nie zauważyliśmy, że do tego śmietnikowego domku, bo nie wiem jak to nazwać, weszła jakaś starsza babcia i za nią, nie uwierzysz, zamknęły się drzwi. Przez 10 minut byliśmy uwięzieni w śmietniku za metalowymi drzwiami. Ja przerażony wizją ugryzienia przez szczura, on próbował otworzyć zamek scyzorykiem, który miał w breloczku. Nie ukrywam, że to chyba wtedy się w nim zakochałem. A on mówi, że już pewnie się domyślasz, że jesteśmy razem, że on się zakochał w tym momencie, kiedy zacząłem udawać, że to mój stolik, bo zupełnie pokręciłem w zeznaniach. Tego samego dnia, jak jakaś dziewczynka z mamą nas wypuściły, poszliśmy na obiad do baru mlecznego, bo okazało się, że oboje tęsknimy za smakiem klusek leniwych. Opowiadaliśmy sobie historię ze swojej przeprowadzki do Warszawy, o tym, gdzie pracujemy. On robi grafikę komputerową do gier, co zawsze bardzo mnie ciekawiło. A wieczorem poszliśmy na spacer z jego psem Bocianem. I nadszedł ten moment, kiedy trzeba się było rozstać, a ja poczułem pierwszy raz to, o czym wszyscy mówią, że chciałem go pocałować. Czułem takie o Jezu, czytam, słuchajcie to i taki...
Czułem takie ciepło w sobie, takie pulsowanie w brzuchu, podekscytowanie, że poznałem kogoś, kto tak jak ja widzi świat. Śmiałem się ze 20 minut z jego wspomnień z poprzedniej pracy, z przygód na siłowni, na której pracował jako nastolatek i poznałem szczegółową historię wszystkich jego złamań na nartach. Staliśmy pod blokiem jeszcze godzinę, a jak poczułem, że teraz albo nigdy, pocałowałem go. I dopiero wtedy poczułem, że to jest to. Że wcześniejsze pocałunki gdzieś na domówkach, po alkoholu, że to była jedna wielka pomyłka. To uczucie jego ust sprawiło, że czułem się, jakbym się unosił nad chodnikiem. Jak wróciłem do mieszkania, to aż do 3:00 w nocy nie mogłem spać. Tylko pisałem z siostrą o tym, co mi się przydarzyło. Oczywiście nie mogłoby być tak kolorowo. Okazało się, że Adam musi na 2 miesiące wyjechać do rodziny do Grecji, a więc na 2 miesiące tuż po poznaniu musieliśmy się rozstać. Ale dziś już mieszkamy razem. Tak więc tak znalazłem chłopaka na śmietniku. Mam nadzieję, że ta historia pokaże idiotkom męskim i damskim, że na każdego gdzieś czeka ta osoba i że trzeba być otwartym na wszystko, także na poznawanie ludzi na śmietniku. Pozdrawiam Ciebie i Helenkę, szczęśliwy idiotek. To słuchajcie, czy wy też macie ochotę urządzić imprezę temu idiotkowi? Co w ogóle jest za historia, no? To już poznawanie ludzi na Tinderach i Grinderach i Facebookach, to już jest passé, no. Teraz hot jest grzebanie po kontenerach w poszukiwaniu miłości. Żartuję, ten typ nie był przecież w kontenerze. Ale jeżeli przychodzi wam <laughs> teraz do głowy, że też chcecie coś z kontenera wygrzebać, to oby to nie był wasz ex. Ostrzegam. No dobra, ale czy miłość taka z zaskoczenia to jest coś fajnego, czy nie? Taka, że wiecie, że myślicie całe życie, że znacie siebie i swoje upodobania, że macie ten rodzaj uprzywilejowania, że na przykład nie musicie się przejmować tym, że trzeba rodzicom przedstawić kogoś, kto jednocześnie będzie dla nich zaskoczeniem i to nie z powodu tego, że to jest ktoś nowy, ale że w ogóle nowy, bo innej płci niż zawsze zakładali. I porozmawiałam na ten temat z jedną z idiotek, którą sama znam, która dość późno dowiedziała się o swojej orientacji. I ona mówi, że jeszcze nie do końca zawyrokowała, jak może ją określać, ale zapytałam jej, czy odkrycie, że podobają jej się też dziewczyny, było dla niej uwalniające, że jakby wiecie, stanowiło taką ulgę, że no jakaś część jej osobowości nowa się jej ukazała i że po prostu to jest ciekawe, nie? Że może teraz w życiu patrzeć przez pryzmat tego doświadczenia na swoje związki i przyszłe relacje. Czy to jest uwalniające i wspaniałe? I słuchajcie, dostałam odpowiedź, jakiej się nie spodziewałam. Jak zwykle idiotkowanie ma wiele kolorów i są też różne odcienie szczęścia, ale też różne odcienie smutku. Asia Coelho. No ale oto co napisała mi koleżanka. Tak, z jednej strony to jest takie uwalniające odkrycie, że dowiadujesz się o sobie nowej rzeczy, ale trudno mi było zaakceptować, że pomimo, że myślałam przez całe życie, że jestem w 100% les, to że się zakochałam w facecie. Duże miałam opory też przed nazwaniem tego, bo bałam się reakcji mojego środowiska.
Obracałam się wśród ludzi LGBT co całe moje życie w zasadzie, więc bałam się tego, jak zareagują. Bardzo mnie stresowało i faktycznie kilka osób wiem, że mówiło za moimi plecami, że w takim razie tylko udawałam lesbijkę. Moja ex-dziewczyna powiedziała, co mnie bardzo zabolało, że czuję się zdradzona. Bardzo ciężki był to dla mnie czas. Pokryło się to z dyplomami i mimo, że miałam pełne wsparcie rodziców i przyjaciół, to środowisko mnie nie wsparło. A przecież dużo rozmawialiśmy o tolerancji i akceptacji. Musiałam odcierpieć, ale to tak jak w każdej grupie, tworzą się jakieś podziały. Finalnie z dużą ulgą zakończyłam pewne kontakty, a pojawiły się też nowe ze strony mojego faceta i to wniosło mi do życia ultraziomeczków, więc wyszło na plus. Wiecie, ja na przykład jestem takiego zdania, że każda miłość jest warta odkrycia. Że jeżeli uczucie nikogo nie rani, no to zupełnie nie ma znaczenia, do kogo je kierujemy. Ja to nieustannie będę powtarzać. Miłość nie powinna być płomienna, nie powinna być wybuchająca, nie powinna nas od niej boleć głowa ani brzuch. Nie powinna być pasmem też niepokoju i napięć, i stresów, i ukrywanych przed drugą stroną, ani przed kimkolwiek emocji. Miłość powinna być bezpieczna. Powinna dawać poczucie, że jesteśmy dla kogoś równie ważni, jak on dla nas. Niezależnie kogo kocha idiotka czy idiotek. No ale łatwo tak mówić, będąc w bardzo uprzywilejowanej pozycji. Ja nigdy nie musiałam się zastanawiać nad swoim wyborem partnera czy partnerki, no bo moi rodzice są bardzo w porządku i moja mama wielokrotnie mówiła, że w ogóle jej nie interesuje, z kim ja w życiu będę. Bylebym była szczęśliwa. I jednocześnie rozumiem, o co martwiła się moja przyjaciółka idiotka, kiedy pisała mi o obawach tego zrobienia coming outu w zupełnie drugą, taką odwrotną stronę, że bała się posądzenia, że tak naprawdę udawała swoje uczucie do swojej ex, albo udawała kogoś, kim nie jest, żeby dopasować się do grupy. No, wszystko, co dotyczy uczuć, zwłaszcza tak intymnych, jest bardzo trudne. A każde wyznanie z tym związane, no ma pewną cenę. Czasem idiotki lub idiotkowie nie chcą ujawniać swojej orientacji, nawet jeżeli mieliby pełną akceptację swojego otoczenia. I do tych osób, pamiętajcie, wy nie jesteście nikomu winni żadnych wyjaśnień. To, kogo kochacie i czy w ogóle mówicie o tym głośno, jest waszą intymną sprawą. Jeżeli nie chcecie się tym dzielić ze wszystkimi dookoła, no to nie powinniście czuć takiego przymusu. Idiotki niech idiotkują jak chcą, ale niech też robią to, co czują. Nie jesteście światu winni, ani winne żadnych wyjaśnień i coming outów, no na Boga, no. Miłość ma wiele imion i barw. I niezależnie od jej barw przytrafiają nam się te same rzeczy. Idiotkowanie nie ma granic, niezależnie w kim się zakochujemy. Możemy trafić na krokodylicę, na typa czy typiarę wychowywaną przez wilki, na Pokemona, Wirka Świrka i na zapominalskich. Nie jesteśmy w stanie wybierać, w kim się zakochujemy. I ten element zaskoczenia w miłości, tego, że miłość to jest niewiadoma, jest chyba najpiękniejszy. I niezależnie od tego, kogo kochacie, wysyłam wam bardzo dużo odwagi i siły i poczucia, że zasługujecie na to, żeby ktoś was kochał z całych sił i robił wam kanapkę z keczupem na kolację, taką z mikrofalówki, z serkiem topionym i mówił, kiedy już leżycie w łóżku i w przedpokoju nadal się świeci światło, że dobra, to ja zgaszę, bo to jest prawdziwy gest miłości.
Dziękuję platformie Player.pl za patronowanie temu odcinkowi, możliwość opowiedzenia tych pięknych historii. No i zachęcam Was do obejrzenia serialu Kontrola. Na bank zgarnie jakieś filmowe nagrody. No i warto sobie umilać ten świąteczny, poświąteczny wręcz okres oglądaniem fajnych rzeczy. No. I też życzę Wam pięknego początku roku i pięknej pogody na początek roku i relaksu Wam życzę i tego, żebyście mogli się przytulić do kogoś miłego, niezależnie od tego, czy wzbudza on w Was po prostu romantyczne uczucia, czy po prostu miłe, ale też bezpieczne. Do usłyszenia, idiotki damskie i męskie. Miłego idiotkowania sylwestrowego. Pa!